Hej kochani, witam Was serdecznie. Chciałam dzisiaj zamienić z Wami parę słów, a właściwie przekazać Wam parę słów i parę myśli moich na temat lakierów do ust firmy Rimmel Apocalips. I tak, może zaczniemy od tego, co mówi producent. To jest tak, lakier do ust łączący w sobie intensywność koloru szminki oraz delikatny satynowy połysk. Dostępny w 8 odcieniach. Na stronie polskiej jest napisane, że kosztuje 30 zł. W Anglii kosztuje 5,5 funta, z tego co mi wiadomo, i bardzo często jest na wyprzedażach. Na ustach mam kolor Stellar numer 501. Mam trzy kolory jakby tych lakierów. I zacznijmy od tego, że tak, ja bardzo nie lubię błyszczyków. Po prostu nie lubię błyszczyków, wkurzają mnie, są mało trwałe i szybko zaczynają śmierdzieć. Te lakiery, one są jakby w formie błyszczyka, ale są mega napigmentowane i są naprawdę bardzo, bardzo trwałe. Plus nie śmierdzą w sposób zepsuty i chemiczny. I tak, uwielbiam te lakiery, są rewelacyjne, mają bardzo fajną trwałość, świetne krycie, tak jak mówię. Ten kolor, który mam na ustach, to jest po prostu jakaś neonowa żarówa. Tu Wam pokażę trzy na ręku te, które mam. To jest właśnie ten Stellar, ten pośrodku to jest na taki nude Shooting Star numer 603 i ostatni to jest Eclipse 304, piękny na jesień. Ten nude jest taki trochę niebezpieczny, bo jest taki trochę pomarańczowy, ale teraz Wam go pokażę na ustach. Mają bardzo fajne aplikatory, takie dosyć twarde, takie skośne, pięknie można wyrysować sobie nimi usta. No i przede wszystkim są naprawdę super, mega połysk, tak jak widać nie mam do nich żadnych absolutnie zastrzeżeń. Jeden z niewielu moich mega ulubieńców takich błyszczykowych, także z całego serca Wam nie polecam. Oczywiście to wideo nie jest sponsorowane, sama sobie kupiłam te produkty i nikt mi za to nie płaci. Po prostu bardzo, bardzo je lubię i z czystym sercem mogę polecić. I teraz już pokażę Wam, jak wyglądają dwa kolejne kolory na ustach. Ok, udało mi się <clears throat> zetrzeć tą neonową żarówkę. Teraz nałożę ten Nude Shooting Star. Są te błyszczyki dosyć gęste, no i przede wszystkim mają mega, mega pigmentację. Zaraz zobaczycie zresztą. Ok, to jest jedna warstwa w ogóle, mega kryje. Tak jak mówię, dosyć ryzykowny kolor. I trzeba z nim uważać. Ja zazwyczaj aplikuję dwie warstwy, ta wyschnie i zaaplikuję jeszcze drugą. Jedziemy jeszcze z drugą warstwą.
Jeżeli lubicie takie żółtawe <laughs> nudy, no to będzie dla Was. Ja zazwyczaj nie noszę go samego, tylko wymieszanego jakby z czymś, znaczy samego jego. Nie noszę go jakby sauté, ale to jest ten kolor. I ostatni kolor, który bardzo lubię, zwłaszcza na zimę, to jest właśnie 304 Eclipse. To jest taki ciemny, dosyć zgaszony kolorek. Znowu rewelacyjne krycie. <laughs> I górny. Prześliczny, prześliczny kolorek, który trzyma się naprawdę bardzo długo na ustach. To jest ten kolor 304 Eclipse. Świetny kolor, zwłaszcza gdzieś tam na jesień, śliczny też do zielonych, niebieskich oczu. Naprawdę mój ulubieniec, bardzo go lubię parować właśnie, spadł, z ciemniejszymi szminkami. Tutaj na górze rewelacja. Tak jak mówię, moi ulubieńcy nie mają dla mnie nic wspólnego z nieprzyjemnymi błyszczykami, bardziej z takimi napigmentowanymi, błyszczącymi po prostu szminkami gdzieś tam w płynie. Także warte każdego grosza na nie wydanych. Polecam. Dziękuję bardzo za oglądanie. Dajcie znać, jeżeli macie jeszcze jakieś inne kolory, bardzo chętnie posłucham Waszych uwag, również jeżeli używałyście tych lakierów. Do usłyszenia i do zobaczenia znowu. Pa!